To w sumie, krótko mówiąc, przeciętnie, to jest wszystko wymyślone. To nic nie ma w realiach, no bo przeciętnie to, co nagrałem ostatnio, to było bezsensowne.
Tak jak kiedyś dla Polaków marzeniem był wyjazd na zachód, tak teraz Polska jawi się ludziom ze wschodu jako brama do sukcesu. Ta sprawa pokazała jednak, że naiwność i brak doświadczenia życiowego młodych emigrantów mogą się dla nich skończyć fatalnie. Proszę. Witam.
Pan Malanowski?
Tak. No, jest pan moim klientem. No tak, tylko proszę o wyjaśnienie, o co właściwie chodzi. Nie był pan ze mną od początku do końca szczery. Dlaczego? A co pani ma na myśli konkretnie? Proszę pana, ja już dość długo żyję i rozmawiałem z wieloma mężczyznami, którzy zachowują się w podobny do pana sposób, a nie jest moją rzeczą tutaj moralizować. Zresztą co ja będę dorosłemu człowiekowi tu jakieś kazania opowiadał. To przykre, no a czego pani w takim razie od nas oczekuje? Zacznijmy od tego, że jak ustaliliśmy, podała panu nieprawdziwe nazwisko. Nie wiemy tego jeszcze. Policja oczywiście próbuje ustalić jego tożsamość. Nie o to w ogóle chodzi. Rozumiem. Dziękuję bardzo. Przez telefon wspominała pani, że chodzi o pana Adama Gilewicza, pani ojca, tak? A ja niczego takiego nie powiedziałem. No i gwarantuję panu, że w każdym razie w tym czasie. To brzmi groźnie. A co pani ma na myśli konkretnie? Pan jako zleceniodawca oczekuje, żebym ja sprostał pana oczekiwaniom. Tak, tak. Nie no, teoretycznie można. Będziemy nad tym pracowali. Niech pan siada, proszę pana. Doskonale panią i widzę, i słyszę. Pan nie najlepiej. No słucham panią. Nie, niestety nie.
Proszę, proszę. O co właściwie chodzi?
Powiedzmy, co wiemy i pani da nam spokój.
Nie wiem, być może.
Do widzenia pani.
Fajna zabawka, miałem kiedyś podobną. Przepraszam. Muszę odebrać, szef dzwoni.
Oczywiście.
Tak, szefie?
Dziadostwo jak zwykle wszędzie buszuje.
A.
Gówniarze nie śpią.
To dobrze, no.
I blokują, proszę państwa, linię.
Mówi, że go rozpoznał. To...
Żebyś wiedział, że wyglądasz bez brody, facet to wygląda, jakby bez majtek chodził.
Nie no, super.
No, nawet nieźle mu postrzelali tę tętnicę.
Mhm. Tyle, że przy okazji kciuka upiłowali.
Chyba pan żartuje.
Nie no, niech pan zobaczy. No.
O cholera. No, faktycznie. No przyznaj się, po co obciąłeś mu ten palec?
No uważaj, Szczylu.
Masz problem?
Ja mam problem?
Tak, no masz.
Ty masz problem.
Panowie, panowie! Czy mam na policję zadzwonić? Wszystko w porządku?
W porządku. Dupek ma szczęście, że go spławiłaś, bo inaczej bym to załatwił. Cześć, gościu! Farta masz!
No hej.
To jest jakiś żart?
Nie. Widzi pan, nas pana skłonności w ogóle nie interesują.
Nie chciałem, by to się tak skończyło.
Boże.
No skąd mogłem wiedzieć, że on ją zabije?
Siema ojciec, co tam?
Bardzo śmieszny gówniarzu.
O co ci chodzi?
Spadaj szczawiu, gnoju, jakieś buraku.
Panie Robercie, no ale po co te nerwy?
Ale właściwie na litość boską może mi wyjaśnisz, o co ci chodzi?
To jest prywatny detektyw.
Co? Co ty mówisz? Ja nic nie knuję.
Bardzo ładnie udaje pani to zaskoczenie, ale proszę sobie tego darować.
Doigrałem się. Jesteś chora!
Nie, to ty jesteś chory.
To jeszcze nie koniec! To nie koniec!
Marek i Ania przyjeżdżają do mieszkania. Marek i Ania przyjeżdżają do mieszkania. Marek i Ania przyjeżdżają do mieszkania.
No cóż.
To nagranie powstało 2 dni temu.
Kiedy wpierdalałem słoik dżemu. Nie wiedziałem nic o tym nigdy nie, lecz ten dżem zadziałał mnie. W głowie.
Tu.
I wreszcie wymyśliłam, żeby do telewizji się zgłosić, wie pan? Do tego programu, o którym panu mówiłam. Mam prośbę, czy ja mogłabym prosić szklankę wody?
Ma kilkanaście tysięcy odsłon.
No do tego jeszcze mnóstwo ludzi pewnie obejrzało to na żywo w telewizji.
Jasiu, pomachaj rączką do kamery. I Małgosia, Małgosia.
Quieres?
Fajne te dzieciaki, nie? Ciekawe, ile z tego wszystkiego rozumieją.
I tak sobie myślę, może moglibyście upewnić się, że dzieciom nie dzieje się tam żadna krzywda.
Pomysł fabularny był tam taki, że morderca swoim przyszłym ofiarom przysyła odcięte palce poprzednich ofiar.
To jest ich zdjęcie.
No, to nagranie zostało zrobione 2 dni temu.
To niech pan do niego dzwoni.
Tak, już. Już dzwonię.
Nie odpowiada.
Rany boskie!
Co się stało?
Tam jest palec!
Co ty mu?
Boże, tam jest kciuk.
Cały tydzień ciężko pracuję, a w weekend oddaję się przyjemnościom.
The internet's busiest music nerd.
Świetna płyta.
Jest pan do kogoś bardzo podobny.
A lubi pani muzykę? Blues? Jazz?
Ja się wciągnęłam. Nie tylko ja.
Może cały ten numer z odciętym palcem to taki makabryczny chwyt marketingowy, co? Ciach palec i mamy hit, nie?
Nie, nie.
Nie, może się czepiam.
Nie, ja tam pojadę jednak.
Pani, ale gdzie pani? Po co pani tam pojedzie? Niechże pani siada z powrotem. Powtarzam, to był tylko głupi żart. A w ogóle żałuję, że docierają do pani tego rodzaju informacje, tylko denerwując niepotrzebnie.
Od razu mówiłem, że to jest za gruba akcja, od razu.
Człowieku, jak je złapią, jak je złapią? Nie myślałem, że jesteś taki cienki bolek. Sam rozwalę gnoja. Rzuć broń! Rzuć broń!
Co jest?
Co my zrobiliście?
Młody nas zaskoczył i mu przywaliłem. Ale chyba nie za mocno, co?
Masz farta. Farta! Młody. Młody. Co?
Ty jesteś tym gościem z klatki schodowej.
Dokładnie. Mówiłem ci, żebyś uważał.
No bo przeciętnie to, co nagrałem ostatnio, to było bezsensowne. Muszę przeciętnie dłuższy okres coś nagrywać, żeby mi to wyszło na dłużej, żeby słowa się złączyły, żeby to miało jakiś sens, bo tak bez sensu to jest w stanie no, człowiek zaśpiewać wszystko. Tylko że to po prostu muzyka, słowa będą spoko, ale oglądając dużo osób, im się muzyka spodoba, ale nie słowa znowuż, no bo tutaj wejdzie temat jakiś, będę opowiadał, że byłem na rynku i nagle tutaj straż pożarna jedzie. No i to już w tym momencie nie wchodzi w rachubę. A to trzeba połączyć wszystko w jeden temat. Jak się połączy w temat, to wtedy fajna muzyka ze słowami idzie.
Spadaj szczawiu, gnoju, jakieś buraku.